Przerabiacie znane utwory na vocal play. Jaki utwór chcielibyście zadedykować studentom, który by odzwierciedlał życie studenckie?
Wiesz co, chyba ciężko jest zadedykować jakiś jeden konkretny utwór. Tak naprawdę e, myślę, że jest wiele utworów, które e, tematyką są bliskie może nie tyle życiu studenckiemu, co podejściu studentów do życia. Coraz więcej młodych ludzi teraz zaczyna widzieć, że tak naprawdę wyścig szczurów i pogoń za coraz lepszym, coraz fajniejszym i coraz więcej i coraz bardziej nie do końca jest tym, o co chodzi w życiu. A tak naprawdę bardzo dużo utworów, które śpiewamy, jest właśnie o tym.
Postarajcie się w kilku słowach opisać waszą muzykę.
Po prostu muzyka instrumentalna bez instrumentów.
Co waszym zdaniem jest fajnego w byciu muzykiem?
Samo śpiewanie i trasy, koncertowanie w różnych miejscach, poznawanie nowych, ciekawych ludzi.
Najfajniejsze jest to, że można robić to, co się chce i czerpać z tego przyjemność i z tego żyć.
To jest po prostu posiadanie pracy, którą się kocha, czyli luksus, na który ponoć mało kto może sobie pozwolić, a my właśnie ten luksus mamy.
Do jakiego kwiatka porównalibyście życie studenckie i dlaczego?
Do kaktusa, bo Polak nie kaktus, pić musi. Dziękujemy.
Jest, tak jest, zgadzamy się z kolegą.